Oj, oj, oj.
Czemu ty jesteś Romeo? Wyrzeknij się ojca lub odrzuć nazwisko, lub jeśli nie chcesz, powiedz, że mnie kochasz. Wtedy ja wyrzeknę się swojego rodu.
Biorę cię za słowo. Nazwij mnie tylko swoim ukochanym.
Powiedz mi, skąd się tu wziąłeś i po co? Jak się zdołałeś wspiąć na mur ogrodu?
Nad mur wzleciałem na skrzydłach miłości. Dla niej kamienne przegrody są niczym.
Jak tu trafiłeś? Kto ci wskazał drogę?
Miłość mnie wsparła zachętą i radą, a ja jej tylko użyczyłem oczu.
<laughs> O, to szczęście, że na twarzy mam maskę mroku, bo dostrzegłbyś na niej rumieniec wstydu za to, co usłyszałeś z moich ust. Rada bym wszystko odwołać. Czy ty mnie kochasz? Wiem, że powiesz tak, a ja uwierzę. Jednak przysięgi czasem się łamie. Jeśli mnie kochasz, powiedz mi to szczerze. Lub jeśli masz mnie za zbyt łatwy podbój, zrobię minę wyniosłą i będę na złość zmuszać cię do dalszych zalotów.
Przyznaję, powinnam była trzymać cię na dystans.
Julio, przysięgam na ten blask księżyca oprószający srebrem czubki drzew.
Aj! Nie przysięgaj na niestały księżyc, który się zmienia od, od pełni do nowiu. Bo twoja miłość tak samo zmaleje.
Na co więc przysiąc?
Nie przysięgaj wcale. Albo, albo przysięgnij na samego siebie,
Hmm.
na Boga mojej prywatnej religii. Wtedy uwierzę.
Jeśli moja miłość, jeśli moja miłość by wszak...
Nie, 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 nie! Nie, nie przysięgaj. Choć mi z tobą dobrze. Niemiłe mi to nocne ślubowanie. Zbyt jest pospieszne, nierozważne, nagłe, jak błyskawica, która znika z nieba, zanim się zdąży powiedzieć, błysnęło.
Mm.
No. Dobranoc, miły. Oby pąk miłości, ogrzany słońca opiekuńczym tchnieniem, rozkwitł przy naszym następnym spotkaniu. Gdy ja będę śnić, niech twą duszę te same słodkie sny ukoją.
Błogosławiona noc. Lecz właśnie noc. Czy to, co się w niej dzieje, nie jest tylko snem? Czy tak błogie chwile mogą być jawą?
Trzy słówka! Potem naprawdę dobranoc. Jeśli masz wobec mnie godne zamiary, jeśli chcesz mnie za żonę, przyślę posłańca, a ty przez niego powiesz mi, gdzie i o której chcesz dopełnić obrzędu. Hmm?
Jak pragnę zbawienia.
Czekaj tylko. A wtedy ja złożę los mój u twych stóp. Gotowa i za tobą na kraj świata. Idę! Lecz jeśli mnie zwodzisz, zaklinam cię, zaklinam, abyś więcej tu nie przychodził. Pozwolił mi się smucić w samotności. Pamiętaj, jutro.
Raz jeszcze! Dobrej nocy! Ps, ps, ps. Romeo! Ach, o gdyby tak mieć głos sokolnika i zwabić z powrotem tego sokoła. Romeo!
Julio,
O której godzinie mam przysłać posłańca?
po dziewiątej.
Przyślę. Do rana jeszcze ze dwadzieścia lat. Nie pamiętam, po co cię tu wołałam.
Poczekam tutaj, aż sobie przypomnisz.
A, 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 o, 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 o. Wtedy zapomnę, na co czekasz. Zdolna tylko do myśli, że mi z tobą dobrze.
A ja wciąż będę czekać, żebyś głębiej zapominała i sam też zapomnę, że mógłbym żyć gdzie indziej niż przy tobie.
Już prawie ranek. Powinieneś odejść. A jednak nie dam ci odejść daleko. Jak ptaszek w rękach kapryśnego dziecka. Będę cię tego no, yy, yy, na krótką chwilę odfruwasz, a ja, miłośnie zazdrosna, yy, jedwabną nicią ściągam cię z powrotem biednego więźnia w splątanych kajdanach.
Chciałbym być tym ptakiem, byle w twoich dłoniach.
O! Wtedy zacałowałabym i zapieściła cię na śmierć. Dobranoc. Mogłabym słodkim rozstaniem pijana mówić dobranoc do białego rana.